Szczęść Boże! Agata Nastula, witam Państwa i zapraszam na nowe wydanie Ekspresu Studenckiego. Przekroczyła próg kalendarzowa jesień, drzewa poczynają nieśmiało się rumienić, a pierwsze dni nowych studentów wypełniły zajęcia propedeutyczne.
Bardzo mi się podobały wykłady z B H P oraz pielgrzymka do Kalisza.
Z pierwszych dni zapamiętałam niewiele, ponieważ się stresuję i jest to dla mnie nowe wyzwanie studia. Ale pierwsze wrażenie jest bardzo dobre, bardzo przyjazne, więc jestem pozytywnie nastawiona.
Jednym z ich elementów był wykład, w trakcie którego szukano odpowiedzi na pytanie, jak mądrze studiować. Zwieńczeniem okresu przygotowawczego było spotkanie z ojcem założycielem Tadeuszem Rydzykiem. W ubiegłym tygodniu odbyła się coroczna pielgrzymka społeczności Akademii do Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu.
Święty Józefie, pozdrawiamy Cię, rodzinę nasze w opiece miej.
Obok świadectw absolwentów studenci zawierzyli rozpoczynający się rok opiece świętego.
Uważam, że była bardzo potrzebna i rozwijająca. Poznaliśmy się bardzo dobrze. No i no, było bardzo fajnie i polecam każdemu też na przyszłość. Jakby ktoś się zastanawiał, czy warto, uważam, że warto, do Świętego Józefa.
Już od października na uczelni rozpoczynają działalność koła zainteresowań. Zapytaliśmy pierwszorocznych, które z nich wzbudziły w nich iskrę zapału.
Koła zainteresowań, które wybrałam, to będzie śpiew. Oczywiście z powodu kierunku wybrałam także prawno-politologiczne. I też mnie zainteresowała telewizja, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Ja myślę, że naj, najbardziej te radiowe, może też z kryminalistyki. No myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i każdy będzie mógł tu jakoś dobrze spędzić czas poza głównymi zajęciami.
Oprócz tego ofertę studiów poszerzono o nowe kierunki. To między innymi podyplomowe studia nad zagadnieniem filozofii realistycznej. Więcej informacji znajdą Państwo na naszej stronie w w w kropka aksim kropka edu kropka p l. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia w kolejnym wydaniu Ekspresu Studenckiego.